Tak. dwudziesty trzeci sierpień. O kurczę. Wakacje się kończą dla dzieci. Nie wiem, o czym będzie filmik dzisiaj, ale dawno nie nagrywałem. Chyba. Tutaj dzisiaj będzie zrzucony prowiant, czyli piasek z żwirem pod fundament dla szklarni. To jest ta szklarnia. Jakieś elementy. Trochę drewienka na szalunek. Basen nieużywany. A tutaj jest rokitnik. Rokitniki nam się rozrosły. O, zapamiętałem. Rokitniki. Nawet laurowiśnia. Tutaj prostuję elementy, które przyjechały wykrzywione. Tutaj dostał strzał. Tak sobie to leży. Dobrze, trochę bałaganu. Co tutaj się stało? A, mamy dynię. Dynie, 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 dynie. Cukinie. Chyba mięta. Takie. Tunel foliowy miał być kupiony na, na chwilę. A już chyba trzeci miesiąc? No ja pamiętam, kiedy go kupiliśmy. Do szklarni nie możemy się doczekać. O, drzewka, drzewka, drzewka. A jeszcze jabłuszka do zjedzenia. Tak, a co tutaj mamy? Kopanie w tej glinie to sama przyjemność. Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. Nie wiem, jaka to jest głębokość, ale jakieś osiemdziesiąt już nie wybieram. Po prostu mi się nie chce. Strasznie twardo, zbite. A, tutaj ten sznureczek pokazuje, jak ta rama będzie. O, chwila, chwila. Ja tu gadam, a nie, nie patrzę w ekran, nawet nie wiem, co nagrywam.
Dobra, straciłem wątek. No. Dzisiaj szalunek. Zostały mi przęsła z płotu. To potnę to. Będę miał takie pseudozbrojenie. Ja jeszcze jakieś śmieci powrzucam. Zawsze jest to okazja, żeby upłynić towar. No, a tu są jakieś roślinki. Jak już tu jestem, to pokażę. Ale generalnie temat przewodni to to to. Dzisiaj myślę, że zrobię ile się da, w sensie przygotówki. Coś tam może wsypię. Żelazo sobie potnę, zbrojenie, śmieci pozbieram. A za tydzień w sobotę będę chyba zalewał. Zobaczymy. Jeszcze cement muszę kupić. A ostatni, znaczy ostatni, co ja mówię. A, a to są słoneczniki. Giganty. Ja tego nie sadziłem. Budleja, <clears throat> budleja, nawet pamiętam. Róże, róże, róże sobie rosną. Może nie wszystkie roślinki nam się przyjęły. Nie pamiętam, któreś padły. O, tu jest coś. Cierpi strasznie. A, co to jest? Co to miało być? Cornus, Florida, F. Rubra. Co to jest? Kurczę, nie pamiętam. Dobrze. Nero. Idziemy na spacerek.